Keanu zawsze był spostrzegawczy. W ciągu ostatnich kilku miesięcy zauważył, że David, jego kierowca, robił ten sam przystanek każdej nocy przed powrotem do domu. Na początku nie myślał o tym zbyt wiele, ale z czasem znaki stały się niezaprzeczalne. Samochód był cieplejszy niż zwykle, ukradkowe spojrzenia w lusterku wstecznym, ciężka cisza między nimi. Tej nocy ciekawość przemówiła głośniej. Zamiast wracać do domu, Keanu postanowił wrócić i zbadać sprawę. Gdy tylko skręcił za róg, poczuł ucisk w klatce piersiowej, ale to, co miał odkryć, sprawiło, że uronił łzy. Przed kontynuowaniem tej historii powiedz nam, skąd ją oglądasz, a jeśli lubisz takie narracje, zasubskrybuj kanał, ponieważ jutro mamy dla ciebie kolejną wyjątkową historię. Deszcz padał nieprzerwanie nad Los Angeles, zamieniając ulice w połyskujące lustra, które odbijały blask ulicznych świateł i reflektorów samochodów. Krople przywierały do szyby samochodu, biegnąc po nieregularnych ścieżkach, zanim zniknęły w ciemności. Rytmiczny dźwięk deszczu uderzającego o dach samochodu był niemal hipnotyczny, ciągły szept, który wypełniał ciszę wewnątrz pojazdu. Keanu Reeves był wyczerpany po długim dniu spotkań, wywiadów i spotkań. Chciał tylko wrócić do domu i odpocząć. Siedząc na siedzeniu pasażera, patrzył na zalane deszczem miasto, próbując wyciszyć umysł. Ale coś w samochodzie nie dawało mu spokoju. David, kierowca, trzymał kierownicę z niezwykłą sztywnością. Jego palce były zaciśnięte na skórze, ramiona napięte, a oddech nieco cięższy. Keanu zauważył to wszystko, zawsze był dobry w dostrzeganiu szczegółów. David był zazwyczaj dyskretny, nigdy nie inicjował rozmów, ale tej nocy coś było inaczej. Jego mowa zanikała, gdy odpowiadał na proste pytania, a spojrzenia w lusterko wsteczne były częstsze niż zwykle, jakby ciągle coś sprawdzał. Keanu spojrzał na deskę rozdzielczą samochodu, gdzie małe ślady taśmy były przyklejone do powierzchni, jakby coś tam utknęło przez jakiś czas. Być może uchwyt na tablet lub nawet zabawka. Zanim zdążył się zastanowić, jego ręka uderzyła w coś na siedzeniu obok. Mały pluszowy miś, brudny i zużyty, leżał porzucony. Jego plastikowe oczy odbijały miękkie światło deski rozdzielczej. Keanu podniósł go na chwilę. Dziwne, nigdy wcześniej nie zauważył go w samochodzie. Jego wzrok powrócił do Davida, który wciąż był skupiony na drodze przed sobą, ale na jego twarzy malował się ciężar wykraczający poza zmęczenie.
W tym momencie Keanu zdał sobie sprawę, że David dźwigał coś znacznie cięższego niż zwykły ciężki dzień. Ale co ukrywał? Deszcz zelżał, ale miasto wciąż spowijała zimna mgła. Dźwięk opon przecinających mokry asfalt odbijał się echem po prawie opustoszałej ulicy. Keanu milczał, gdy David prowadził, manewrując samochodem w to samo znajome miejsce. Cichą ulicę w pobliżu małej, całodobowej stacji benzynowej. Keanu zauważył ten schemat już wcześniej. Za każdym razem, gdy kończyły się jego wieczorne spacery, David zatrzymywał się w tym miejscu. Na początku nie myślał o tym zbyt wiele. Może był to po prostu wygodny przystanek przed powrotem do domu, ale teraz, po wszystkich subtelnych szczegółach, które zauważył tej nocy, niezdecydowanych spojrzeniach Davida, śladach taśmy na desce rozdzielczej, zapomnianym pluszowym misiu, zaczął się zastanawiać, czy to tylko nawyk, czy coś więcej. David wyłączył silnik, ale nie odjechał od razu. Stał tam, ze wzrokiem utkwionym w drogę przed sobą. Wtedy Keanu zdał sobie sprawę z czegoś jeszcze. Samochód był gorący, zbyt gorący jak na kogoś, kto właśnie wyłączył silnik. Oznaczało to, że David prawdopodobnie trzymał go uruchomionego przez jakiś czas, zanim się zatrzymał. Dlaczego? Keanu spojrzał w lusterko wsteczne, próbując dostrzec jakikolwiek ruch na tylnym siedzeniu. Było ciemno, ale wtedy do jego uszu dotarł cichy dźwięk. Delikatny szelest otwieranej paczki. Jego ciało napięło się. Nie widział nic poza cieniami, ale ten dźwięk go zaniepokoił. To było jedzenie, jakby ktoś ostrożnie rozpakowywał coś do jedzenia. „Zejdzie pan tutaj, panie Reeves?” zapytał David. Jego głos był neutralny, ale trochę zbyt sztywny. Keanu zawahał się. Część niego chciała zostać, obserwować i dowiedzieć się, co się dzieje, ale wiedział też, że nie ma prawdziwego powodu, by przesłuchiwać Davida. Jeszcze, jeszcze, więc po prostu skinął głową. Tak, dziękuję, David. Podniósł torbę i powoli wysiadł z samochodu. Zimne nocne powietrze uderzyło go w twarz. Zrobił kilka kroków wzdłuż chodnika, ale coś w środku kazało mu się zatrzymać. Odwrócił się dyskretnie i spojrzał na Davida przez szybę samochodu. Kierowca jeszcze nie odjechał. Stał tam bez ruchu przez kilka sekund, po czym majstrował coś przy desce rozdzielczej i rzucił szybkie spojrzenie w lusterko wsteczne, jakby chciał się upewnić, że Keanu już odjechał. Instynkt podpowiadał mu, że coś jest nie tak. Nie wiedział dokładnie co, ale nie mógł pozbyć się nieprzyjemnego uczucia. Biorąc głęboki oddech, kontynuował spacer do domu, ale jedno było pewne, to jeszcze nie koniec. Uczucie, że coś jest nie tak, nie opuszczało go.
Keanu nie wiedział dokładnie dlaczego, ale był pewien, że nie widział jeszcze wszystkiego. Przewrócił się na łóżku, sen prześlizgnął mu się przez palce jak piasek. Scena z poprzedniej nocy wciąż przewijała się w jego umyśle. David parkujący w tym samym miejscu co zawsze, wahający się, samochód cieplejszy niż powinien, dźwięk otwieranej paczki na tylnym siedzeniu. Próbował racjonalizować, może był po prostu zmęczony, widział wzorce tam, gdzie ich nie było, może to tylko przyzwyczajenie. Ale coś wewnątrz niego krzyczało, że w tej historii było coś więcej. Keanu nie był typem, który ignorował swoją intuicję. Wiedział, kiedy coś było nie na miejscu. Spojrzał na zegarek. Było już po 2:00 w nocy. Westchnął, usiadł i przeczesał dłonią włosy. Jedynym sposobem na pozbycie się tego uczucia było przekonanie się na własne oczy. Chwycił kurtkę i klucze i wyszedł. Nocne powietrze było chłodniejsze niż wcześniej, a ulice miasta o tej porze były niemal opustoszałe. Ruch uliczny zmniejszył się, tylko od czasu do czasu w oddali przejeżdżał jakiś samochód. Keanu jechał powoli, czując narastający niepokój, gdy zbliżał się do ulicy, na której zawsze zatrzymywał się David. Wyłączył reflektory i zwolnił. Samochód Davida wciąż stał zaparkowany dokładnie w tym samym miejscu. Keanu zaparkował kilka metrów przed nim, nie rzucając się w oczy. David siedział na miejscu kierowcy, ale nie spał. Nie spał. Patrzył przed siebie, zagubiony w swoich myślach. Coś było nie tak. Keanu przeanalizował sytuację. Było późno. Jeśli David miał dom, powinien już tam być, ale nie był. Był tam, w tym samym miejscu. Był tam w tym samym miejscu bez zamiaru odejścia. I wtedy to się stało. Podjechał drugi samochód i zatrzymał się w pobliżu stacji benzynowej. Keanu pochylił się do przodu, obserwując uważnie. Z samochodu wysiadła kobieta, niosąc coś w ramionach. David wysiadł ze swojego pojazdu i podszedł do niej. Zamienili kilka krótkich słów i wtedy Keanu zobaczył. David otworzył tylne drzwi samochodu i wziął kogoś na ręce. Dziecko. Oczy Keanu rozszerzyły się. David trzymał małą, śpiącą postać, owijając ją kurtką, aby było jej ciepło. W tym momencie wszystko nabrało sensu. Przegrzany samochód, ciągłe postoje każdej nocy, zapomniany miś.
David nie tylko odpoczywał tam każdej nocy. On czekał. A teraz Keanu wiedział, że to było coś znacznie większego. Keanu chwycił kierownicę, serce mu waliło. Wciąż nie znał całej historii, ale jedno było jasne. David nie był tylko kierowcą robiącym sobie przerwę. Ukrywał coś i Keanu musiał się dowiedzieć, co to było. Keanu pojechał do domu, ale jego umysł był daleko. Obraz Davida trzymającego dziecko nie opuszczał jego umysłu. W jego klatce piersiowej utworzył się ciasny węzeł, niewygodne uczucie, którego nie można było zignorować. Kiedy dotarła do swojego mieszkania, upadła na sofę, wpatrując się w sufit. Próbował przekonać samego siebie, że to nie jego sprawa, że David był tylko jego kierowcą. Ale prawda była taka, że Keanu nigdy nie był typem, który zamykał oczy, gdy coś wydawało się nie tak. I bez względu na to, jak bardzo starał się to odepchnąć, wspomnienie z przeszłości zaczęło powracać. Wiele lat temu, przed sławą, pieniędzmi i czerwonymi dywanami, Keanu wiedział, jak to jest czuć się zagubionym. Pamiętał mroźne noce w Toronto, spanie na pożyczonych kanapach, a czasem we własnym samochodzie. Pamiętał niepewność związaną z brakiem prawdziwego domu, ciągły strach, że jutro będzie gorzej niż dziś. I pamiętał twarz, twarz człowieka, który zrobił coś prostego, ale co zmieniło jego życie. Keanu nigdy nie poznał jego imienia. Pamiętał tylko, że był starszym mężczyzną, który posiadał mały warsztat samochodowy. Pewnego dnia, gdy Keanu był w najgorszym stanie, ten człowiek dał mu pracę. Nie była to formalna praca, tylko sporadyczne zadania, takie jak zmiana opon, organizowanie narzędzi i sprzątanie. Ale to wystarczyło. Wystarczająco, by pomóc mu stanąć na nogi, zaoszczędzić trochę pieniędzy i zrobić kolejny krok. Po raz pierwszy w życiu zrozumiał różnicę między zwykłym dawaniem pieniędzy a dawaniem komuś prawdziwej szansy. Teraz, leżąc na kanapie i wpatrując się w sufit, Keanu zdał sobie sprawę, dlaczego sytuacja Davida tak bardzo go niepokoiła, ponieważ widział tam siebie. Odetchnął ciężko, przeciągając dłońmi po twarzy. Gdyby zignorował to, co zobaczył, David i jego córka nadal żyliby w ten sposób, ale gdyby coś zrobił, co dokładnie mógłby zrobić? Stał tam przez długi czas, rozdarty między ingerencją a pozostawieniem wszystkiego tak, jak było. W końcu podjął decyzję. Następnego dnia porozmawia z Davidem.
Bez względu na to, co powie kierowca, Keanu nie pozwoli mu tak dalej żyć. Keanu spojrzał na Davida, który teraz spał w samochodzie. Różnica między nimi polegała na tym, że Keanu miał szansę zmienić swoje życie. Teraz chciał dać tę szansę komuś innemu. Słońce powoli zachodziło nad Los Angeles, malując niebo złotymi i pomarańczowymi odcieniami. Keanu wpatrywał się w horyzont przez okno swojego mieszkania, ale jego umysł był daleko. W jego głowie wciąż przewijał się obraz Davida trzymającego w ramionach dziecko z poprzedniej nocy. Podjął już decyzję. Teraz musiał tylko znaleźć najlepszy sposób działania. Keanu podniósł telefon komórkowy i wysłał Davidowi wiadomość. Odbierz mnie o 19:00, chcę dziś zjeść kolację w innym miejscu. Odpowiedź przyszła szybko, jak zawsze. Tak, panie Reeves. Keanu wpatrywał się w ekran przez kilka sekund, zanim odłożył telefon. Musiał podejść do tego ostrożnie. Nie mógł po prostu zaoferować Davidowi bezpośredniej pomocy, ponieważ mogłoby to zranić jego dumę. Musiał znaleźć sposób, aby David to zaakceptował, bez poczucia, że jest ciężarem. I miał już plan. Dokładnie o 19:00 czarny samochód Davida podjechał przed budynek. Keanu wsiadł i przywitał go z lekkim uśmiechem. Dobry wieczór, David. Dobry wieczór, panie Reeves. Dokąd jedziemy? Keanu skrzyżował ramiona, udając, że się zastanawia. Mam ochotę na coś przytulniejszego dziś wieczorem. Czy znasz restaurację z rodzinną atmosferą, dobrym jedzeniem i bez paparazzi? David zastanowił się przez chwilę, zanim odpowiedział. Znam małą włoską restaurację w centrum. Jedzenie jest świetne, nic wyszukanego, ale bardzo przytulnie. Keanu uśmiechnął się. Doskonale, chodźmy. Gdy David prowadził, Keanu obserwował jego postawę. Wyglądał na bardziej zmęczonego niż zwykle. Sposób, w jaki trzymał kierownicę, powolne, sporadyczne mruganie, wszystko wskazywało na wyczerpanie. Keanu chciał go zapytać, jak się czuje, ale wiedział, że to nie jest odpowiedni moment. Musiał poczekać na odpowiedni moment. Restauracja była mała i przytulna, tak jak opisał to David. Miękkie oświetlenie nadawało atmosferze domowy charakter, a zapach świeżego sosu pomidorowego wypełniał powietrze. Usiedli przy oknie, a kelner szybko przyniósł menu. Keanu, zawsze dyskretny, opuścił głowę i trzymał kapelusz lekko przechylony, aby nie przyciągać uwagi. David studiował menu z niemal przesadną uwagą, jakby dokonywał mentalnych obliczeń. Keanu zauważył jego wahanie, rozpoznał to spojrzenie. To było to samo spojrzenie, które miał, gdy brakowało pieniędzy i każdy wybór w menu musiał być dokonywany ostrożnie.
Keanu szybko złożył zamówienie, talerz makaronu i kieliszek wina. Następnie zwrócił uwagę na Davida, który wciąż był niezdecydowany. Zamów to, co lubisz, powiedział Keanu swobodnym tonem. David powoli skinął głową i wybrał proste danie, któremu towarzyszyła szklanka wody. Cisza ciągnęła się między nimi przez kilka chwil, aż Keanu zdecydował się ją przerwać. Jak długo dla mnie pracujesz, David? Nieco ponad 2 lata, sir. Mów mi Keanu, poprawił z lekkim uśmiechem. David skinął głową, ale nie odpowiedział od razu. Keanu zdał sobie sprawę, że nie jest typem, który mówi dużo o sobie, ale tej nocy musiał. Podoba ci się ta praca? Zapytał Keanu, biorąc łyk swojego wina. David uśmiechnął się lekko. Podoba mi się. Jesteś dobrym szefem. Dzięki, ale miałem na myśli samą pracę, nalegał Keanu. David milczał przez chwilę, zanim odpowiedział. To uczciwa praca, nie płaci dużo, ale jest uczciwa. Keanu przeanalizował jego słowa. Wyczuł, że David chciał powiedzieć coś więcej, ale się powstrzymywał. A poza pracą, jak wygląda życie? David przesunął widelcem po talerzu, unikając kontaktu wzrokowego. Przetrwałem, odpowiedział krótko. To słowo wisiało w powietrzu. Keanu wiedział, że nie może go naciskać, więc postanowił zmienić podejście. Wiesz, David, zaczął wyglądając przez okno, kiedy byłem młodszy, przeżyłem naprawdę ciężkie chwile. David podniósł wzrok, zaciekawiony. Wiem, jak to jest spać w samochodzie. Wiem, jak to jest nie wiedzieć, skąd się weźmie następny posiłek. David milczał. Keanu kontynuował. Nie mówię o tym zbyt wiele, ponieważ ludzie myślą, że Hollywood to tylko splendor, ale prawda jest taka, że przed tym wszystkim starałem się po prostu przetrwać. David głęboko westchnął, jakby chłonął każde słowo. Wtedy, kontynuował Keanu, pojawił się człowiek, który dał mi szansę. Nie dał mi pieniędzy, ale pracę. Dał mi godność. Zapadła między nimi ciężka cisza. Keanu spojrzał teraz bezpośrednio na Davida. Nie musisz mi nic mówić, ale wiem, że coś się dzieje. Nie jestem ślepy. David opuścił oczy. Keanu zawahał się. Powiedz mi tylko jedną rzecz, przerwał Keanu. Czy masz gdzie dziś spać? David zamknął oczy na sekundę, zanim odpowiedział. Tak. Keanu zdał sobie sprawę z jego wahania. W samochodzie? Zapytał wprost. David przełknął. Tak, odpowiedział. Keanu długo westchnął. A twoja córka?
Oczy Davida rozszerzyły się, a jego wyraz twarzy był napięty. Skąd? Skąd wiesz? Keanu oparł łokcie na stole. Ponieważ zwracam na to uwagę. Ponieważ coś mi nie pasowało. Ponieważ tam byłem. David przetarł dłonią twarz, wyraźnie czując się nieswojo. Nie chciałem, żebyś wiedział, mruknął. Dlaczego? Ponieważ nie chcę twojej litości. Keanu potrząsnął głową. Kto powiedział, że oferuje litość? David spojrzał na niego zaskoczony. Keanu wziął głęboki oddech, zanim ponownie się odezwał. Nie chcę dawać ci jałmużny, David. Chcę dać ci szansę. David milczał. Mam puste mieszkanie, powiedział Keanu. Nie jest luksusowe, ale bezpieczne. Chcę, żebyś zamieszkał tam z córką, dopóki nie znajdziesz czegoś lepszego. David zaczął kręcić głową. Nie mogę tego zaakceptować. Możesz i zaakceptujesz, odpowiedział Keanu. David zacisnął pięści, jakby walczył z samym sobą. Ja nie chcę być ciężarem. Keanu uśmiechnął się, więc nie bądź. Potraktuj to jako nowy początek. David trzymał klucze w dłoni, czując ich ciężar, zarówno fizyczny, jak i symboliczny. Zimny metal na jego skórze wydawał się niemal nierealny po tak długim czasie bez domu, bez stabilnego miejsca, które mógłby nazwać swoim. David trzymał teraz coś, co mogło zmienić wszystko. Spojrzał na Keanu, który obserwował go ze spokojnym uśmiechem, bez presji, bez oczekiwań. To nie była litość, to nie była dobroczynność, to był po prostu ktoś, kto oferował nowy początek. Ale zaakceptowanie tego wciąż było trudne. Emily stała obok ojca, trzymając swojego pluszowego misia, obserwując wszystko z zaciekawieniem. Nie do końca rozumiała, co się dzieje, ale wyczuwała wahanie ojca. Jesteś pewien? Zapytał David, jego głos prawie się łamał. Keanu położył uspokajającą dłoń na jego ramieniu. Nigdy nie byłem niczego tak pewien. David ponownie spojrzał na klucze. Wziął głęboki oddech i w końcu skinął głową. Chodźmy zobaczyć to miejsce. Keanu zaprowadził Davida i Emily do budynku. Nie było to luksusowe miejsce, ale było bezpieczne, wygodne i co najważniejsze, było domem. Kiedy David otworzył drzwi i wszedł do środka, zawahał się. Powietrze w pokoju wydawało się gęstsze. Przez chwilę stał w drzwiach, chłonąc dziwne uczucie przebywania w przestrzeni, w której nie musiałby rozkładać fotelika samochodowego do spania, gdzie nie musiałby się martwić, że policja zapuka do jego okna w środku nocy.
Emily z drugiej strony już wchodziła ostrożnie, puszczając rękę ojca, by zbadać. Jest ogromny, wykrzyknęła, biegnąc korytarzem. David obserwował, jak jego córka porusza się po mieszkaniu, a jego oczy błyszczały, gdy odkrywał każdy pokój po raz pierwszy. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuł coś innego – nadzieję. Keanu oparł się o ścianę, obserwując wszystko z zadowolonym uśmiechem. Jest tu wszystko, czego potrzebujesz. Jest prosto, ale przytulnie. A kiedy się ustabilizujesz, nie będziesz musiał martwić się o czynsz czy rachunki. David potrząsnął głową, wciąż próbując wszystko sobie poukładać. Nie wiem, jak ci dziękować. Keanu skrzyżował ręce. Więc mi nie dziękuj. Po prostu to przyjmij. David zaśmiał się nerwowo i przetarł dłonią twarz. Chyba nie zamierzasz przyjąć odmowy, prawda? Nie ma mowy. Emily pojawiła się w salonie, trzymając coś w rękach. Mam swój własny pokój? Keanu uśmiechnął się. Oczywiście i możesz go udekorować, jak tylko chcesz. Jej oczy błyszczały z podekscytowania. Tatusiu, mogę umieścić gwiazdki na suficie? David spojrzał na córkę, czując, jak jego klatka piersiowa się zaciska. Nie chciał od nikogo zależeć, ale po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że nie chodziło o dumę. Chodziło o danie córce czegoś, czego nigdy wcześniej nie miała – stabilności. Pochylił się obok Emily, biorąc jej dłonie w swoje. Oczywiście, że możesz, kochanie. Dziewczynka pisnęła z zachwytu i pobiegła odkrywać nowy pokój. David ponownie zwrócił się do Keanu, wciąż radząc sobie z emocjami tej chwili. Obiecuję, że ci się za to odwdzięczę. Keanu uśmiechnął się w bok. Już płacisz. Jak? David podążył za spojrzeniem Keanu i zobaczył Emily leżącą na podłodze w swojej nowej sypialni, już zastanawiającą się, jak zamierza ją posprzątać. I w tym momencie zrozumiał. Następnego ranka Keanu zabrał Davida w wyjątkowe miejsce. Był to mały warsztat samochodowy należący do jego starego przyjaciela. Wiesz, jak naprawiać samochody, prawda? Zapytał Keanu. David skinął głową. Pracowałem w warsztacie, zanim wszystko się rozpadło. To dobrze, bo rozmawiałem z właścicielem i jest skłonny dać ci szansę. David zaniemówił, patrząc na Keanu oczami pełnymi zaskoczenia i wdzięczności. Nawet nie wiem, co powiedzieć, więc nic nie mów. Po prostu udowodnij, że zasługujesz na tę szansę. Właściciel warsztatu wyszedł z garażu i wyciągnął rękę. Keanu powiedział mi o tobie. Zobaczmy, co potrafisz. David mocno uścisnął jego dłoń. Nie zawiodę cię. Keanu uśmiechnął się. Wiem, że nie zawiedziesz.
Tego wieczoru po pierwszym dniu pracy David wrócił do mieszkania i zastał Emily śpiącą spokojnie w łóżku. Cicho podszedł do niej i odsunął kosmyk włosów z jej twarzy. Udało się, księżniczko, wyszeptał. Mamrotała coś przez sen i mocniej ściskała pluszaka. David wstał i poszedł do salonu, gdzie Keanu wyglądał przez okno. Wszystko z nią w porządku? Zapytał Keanu. David skinął głową. Lepiej niż kiedykolwiek. Nastąpiła długa pauza, zanim David ponownie się odezwał. Zmieniłeś nasze życie. Keanu uśmiechnął się delikatnie. Nie, ty to zrobiłeś. Dałem ci tylko impuls. David wziął głęboki oddech, czując, jak ciężar, który nosił przez tak długi czas, zaczyna znikać. Nigdy tego nie zapomnę, Keanu. Keanu poklepał go po ramieniu. Obiecaj mi tylko jedną rzecz. Co? Keanu spojrzał na niego poważnie. Kiedy staniesz na nogi, kiedy będziesz stabilny, pomóż komuś. David milczał przez chwilę, pozwalając, by słowa do niego dotarły. Potem uśmiechnął się. Obiecuję. Minęło kilka tygodni, odkąd David i Emily przeprowadzili się do nowego domu. Życie zaczęło się stabilizować, coś przypominało normalność. David pracował długie godziny w warsztacie, zdeterminowany, by się wykazać, podczas gdy Emily zaczęła chodzić do szkoły, coś, czego nigdy wcześniej nie miała okazji robić konsekwentnie. Po raz pierwszy od dłuższego czasu David mógł oddychać bez ciągłego ciężaru niepewności. Keanu odsunął się na bok, dając im przestrzeń, której potrzebowali. To była inspirująca podróż Davida i Emily oraz transformujący wpływ, jaki dobroć Keanu Reevesa wywarła na ich życie. Ale teraz chcę wiedzieć, co sądzisz o tej historii? Czy wierzysz, że małe postawy mogą naprawdę zmienić czyjeś przeznaczenie? Zostaw swoją opinię w komentarzach, porozmawiajmy o tym. A jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto twoim zdaniem powinien usłyszeć to przesłanie nadziei. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej historii, które pokazują siłę hojności i przezwyciężania. Chcesz więcej inspiracji? Kliknij jeden z filmów, które pojawią się na ekranie, aby kontynuować oglądanie innych poruszających historii, które dadzą ci do myślenia. Do zobaczenia w następnym filmie.